Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić lektora do filmu. Dobra, pobieracie Expressivo i Allplayer. Instalujecie Allplayera i Expressivo. Później tworzycie nowy folder i oczywiście musicie mieć napisy do filmu i jakiś film z napisami, znaczy bez napisów. I jakiś podstawowy folder. Mój film to Gol 3. Przykładowo ja tam jakiś folder robię. Kopiujecie ten film, wklejacie go do tego folderu i napisy. Napisy muszą być w formacie tekstu. No to wklejacie, ja mam te napisy tutaj. Też mi się tu wrzucają. To ja przyspieszę to, bo to będzie trochę trwało. No i jak widzicie, już mi się tutaj kończy kopiować ten film. To trochę trwało, bo to 3 GB i trochę kompa mam zamulonego. Dobra, jak już wam się skopiuje, to bierzecie na ten film i naciskacie zmień nazwę. Kopiujecie Ctrl C i teraz napisy i Ctrl V. O tak zapisujecie zmianę i teraz wam pokażę. Tylko ja to otwieram tym Allplayerem.
Teraz jest za 12 druga. Dnia 27 czerwca list.
Sorki, tutaj mi się włącza.
Tłumaczenie, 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 Kamil.
Jezu, sorry, takie lagi. Wchodzicie w narzędzia.
Tłumaczenie, Kamil.
Jezu, sorry, bo mi się to laguje. W lektor. Wy możecie mieć inny, bo ja mam pełną wersję Allplayera. Tutaj zaznaczacie. Macie trzy: Unispeaker, bezpośredni schowek i Expressivo. Ja zaznaczam Expressivo. I tutaj możecie zaznaczyć wyświetl także napisy. Ja to odznaczyłem i trzeba włączyć lektora. I jak naciskacie testuj działanie lektora, to powinien wam mówić.
Test syntezator mowy Expressivo. Jeżeli słyszysz ten tekst, oznacza to, że wszystko zainstalowane jest poprawnie.
No, jak wam już tu mówi, to znaczy, że macie wszystko dobrze zainstalowane. Tutaj macie parametry, głośność lektora i szybkość lektora. Zapisujecie zmiany i bierzecie OK.
Tłumaczenie, Kamil.
No właśnie, słuchajcie teraz. Efekt.
Na potrzeby własne. Gol 3.
No właśnie. No to by było tyle. Dzięki, cześć.